Cześć, tutaj przed Wami Rudbekia Green Wizard. Jest to wysoka rudbekia. Do tej pory mówiono, że niska rudbekia to ma w granicach czterdziestu centymetrów, pięćdziesięciu, wysoka siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. No a jak nazwać tą, która w tym roku w tym samym miejscu pobiła rekord. Ma dwa metry może z hakiem. W zeszłym roku miała ta sama, ten sam krzaczek w jednym miejscu miał sto siedemdziesiąt centymetrów i był niższy ode mnie. W tym roku jest wyższy ode mnie, bo ma dwa metry z hakiem. Aż taki wysoki to nie jest. Żeby skamerować czubki, to muszę do góry rękę dźwignąć, żeby objąć całokształt rudbeki. To kuzynka oczywiście czego? Jeżówek, których tu jest multum. Las. Tak jak wspomniałem, to jest odmiana Green Wizard. Przepiękna. Żywy, taki intensywny, żółty kolor. Jeśli lubi ktoś taki właśnie, takie kolorki, to fantastycznie wyglądają w ogrodzie, rzuca-, rzucają się w oczy. Bardzo, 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 bardzo. Ona jest wieloletnia, także w każdym roku jest, nie przemarza i fantastycznie rośnie. I jeszcze coraz wyższa, no bo ja się boję, co będzie za rok. Jak <laughs> było sto siedemdziesiąt, dwieście, to w przyszłym roku mam nadzieję, że nie pójdzie tak w górę, bo będę miał problem z kamerowaniem jej. Zobaczcie, jaka piękna. No pokażę ulo-, tą ulotkę, żebyście widzieli, jak się pisze. Jakby ktoś nie wiedział, Rudbekia Green Wizard. Tu pisze, że do stu pięćdziesięciu centymetrów rośnie, ale jak wiadomo, to już nieprawda, <laughs> nieaktualne, przynajmniej w-, nie, nie u mnie. Zapylacze uwielbiają wszystkie rodzaje zapylaczy, od są ćmy, koliberki, motyle, trzmiele, czego tutaj nie ma.